18 sierpnia, niedziela, analiza weekendowa spółki z indeksu WIG 20. Na początek oczywiście KGHM, który pokazuje nam, że spadek, jaki mamy na nim, no raczej nie dobiega do końca i należy spodziewać się kontynuacji tego spadku co najmniej do okolic około 70 zł. Tak to wygląda w tej chwili. Tutaj jedna strefa została przebita. Teraz znaleźliśmy się co prawda na strefie szczytowej tutaj tego pierwszego swingu w tych rejonach, ale jak widzimy, nie mamy żadnych tutaj właściwie no, elementów wykańczających. Natomiast no, tak jak można powiedzieć na indeksie WIG 20 w ujęciu tygodniowym zdawałoby się, że przyszła teraz ewentualnie pora na korektę, która wygenerowana w tym momencie idealnie wpisywałaby się w ruch retestujący wybity dołek, więc coś takiego może być, ale najprawdopodobniej no potem jeszcze może być kolejne dalszy spadek. No, jednym słowem można powiedzieć, mamy tutaj trend spadkowy i nie mamy żadnych odznak na zmianę tego trendu. Jeżeli spojrzymy zaś na wykres dzienny, no to tu sytuacja jak gdyby się powtarza, to co na indeksie, i dlatego tu trzeba zachować pewną ostrożność, bo jeżeli spojrzymy na cały ten spadek, to można by było uznać, że mamy tutaj jakiś układ fali swingu, to fala pierwsza, fala druga, teraz tutaj całe jako fala trzecia, do tej największej korekty fala czwarta i fala piąta. Czyli jak widzimy, ten ruch do góry odpowiada temu ruchowi do góry mniej więcej wielkością, czyli mamy możliwość, że jesteśmy tu gdzieś przy samym końcu całego ruchu spadkowego, tak? Tego tutaj swingu i przyjdzie tutaj gdzieś są okolice, w których może zostać wygenerowany sygnał i pójść korekta co najmniej tego ruchu. Z drugiej zaś strony, no, trzeba sobie też zdawać sprawę tutaj z faktu, że teoretycznie znowu, gdyby patrzeć w tym dużym, dużym przedziale czasowym, no to znowu tutaj gdzieś mamy jakiś jeden, czyli pierwsza, druga, trzecia, chyba że mamy tutaj do czynienia z dużym ABC, to wtedy mógłby tu nastąpić w ogóle koniec spadku. Ale na tę chwilę, jak widzimy, nawet na wykresie dziennym nie mamy nic, co mogłoby świadczyć o zakończeniu spadku. Jedyne, co tutaj możemy powiedzieć na ten temat ciekawego, to tu przy wybijaniu dołka nie mieliśmy, bo to był ten tutaj obrót czwarty od prawej strony, czyli mniejszy. Na podejściu był większy, w związku z tym zgadza się, że dystrybucja dalej, ale teraz pojawił się znowu obrót porównywalny do tego białego. Czyli tu widać wyraźnie, że coś się dzieje, a no, najprawdopodobniej następuje jakaś akumulacja, a nie dystrybucja. Kolejna spółka to PKN Orlen. Na PKN-ie, jeśli spojrzymy na wykres tygodniowy, kolejna świeca, górny cień. No, chciałoby się powiedzieć i tak trzeba sobie założyć, że dalszy okres spadania jak najbardziej jest, dalsze spadanie jest tutaj, dalszy spadek tego, nazwijmy, cen tego waloru jest jak najbardziej na rzeczy, czyli podążanie w kierunku 73 zł, z tym, że oczywiście no, musimy też uwzględnić sytuację na wykresie dziennym. I tutaj na wykresie dziennym widzimy wyraźnie, moim zdaniem znowu element, który pokazuje, że gdzieś tu się kończy ten cały tutaj ruch spadkowy. I teraz będzie też dość istotnym to, czy zdoła ta cena wybić tu minimum tego pinbara, czyli poziom 87 zł. No, bo to będzie bardzo, znaczy się bardzo, no moim zdaniem dość istotne, tak, bo będzie wskazywało na to, że po układzie korekty ABC impuls pierwszy swing spadkowy wybił ostatni tutaj ten duży potwierdzony dołek, a to by znowu wskazywało, że po ewentualnej korekcie, może nawet i w rejonie 97 zł, przyjdzie pora na kolejny ruch spadkowy. Ale patrząc w tym ujęciu dziennym, też jest tutaj taki, no jak gdyby ślad, który pokazuje, że jesteśmy gdzieś w okolicach końcowych tego całego według mnie swingu spadkowego, czyli co najmniej jakaś większa korekta niebawem powinna się rozpocząć. Kolejna spółka to PKO SA. Tutaj widzimy wyraźne doji na podwójnym dołku, zatrzymanie tego spadku, który był, tej spółki, która jest właściwie z tego WIG-u 20, można powiedzieć najsłabsza, bo ona nieprzerwanie spada od 2013 roku. Cały czas znajdujemy się tutaj w trendzie spadkowym, więc tutaj nie ma żadnych objawów, ale widzimy też wyraźnie ten sposób zatrzymania. Oczywiście on jeszcze nic nie znaczy, bo tutaj mamy harami niskiej ceny, czyli możliwość jest przejścia w jakiś ruch boczny. To jest po pierwsze, a nawet gdyby to harami miało zadziałać, no to musimy mieć jego potwierdzenie, czyli białą świecę, która wybije maksimum tej czarnej świecy, a na razie tego nie ma, czyli możemy mówić tutaj tylko o zatrzymaniu. A jak się przypatrzymy na cały ten ruch wzrostowy, no to widzimy wyraźnie, że po spadku pierwszym była jakaś korekta, teraz spadek drugi, zbliżonej wielkości korekta, więc tutaj jak najbardziej jeszcze cały czas może być kontynuacja spadku. Patrząc na wykres dzienny natomiast, widzimy tutaj teraz pewnego rodzaju trend boczny. Jeżeli spojrzymy po tym ruchu spadkowym tu, no można by było powiedzieć, że gdzieś tu jakieś okolice kończące ten swing spadkowy są. Pytanie teraz tylko, czy to ta Ten trend boczny, który jak najbardziej mógłby być akumulacją. Dlaczego? Ponieważ widzimy tu ten spadek, jakie są małe obroty, a tu te obroty się pojawiły, tak? Więc no, trudno jest na razie zakładać, że to jest redystrybucja i będzie spadek tu bardziej. Mimo wszystko jakaś akumulacja tworzy nam się tutaj, gdybyśmy tutaj rozpisali to na mniejszy układ, tworzy nam się tutaj taka odwrócona głowa z ramionami. Wybicie maksimum tej świecy, a więc 99,62, które tutaj 99,52, czyli te rejony 99,50, 99,60 tworzą nam tak zwaną linię szyi. Wybicie tego no, mogłoby właśnie być takim sygnałem do jakiegoś co najmniej większego ruchu korekcyjnego. Jeśli chodzi teraz o kolejną spółkę bankową, czyli PKO BP, no to tutaj widzimy znowu po drugie doji po tym ubiegłotygodniowym, no i cały czas możemy zastanawiać się, czy po tym ruchu wzrostowym mamy tutaj ABC i następuje akumulacja w celu wygenerowania kolejnego ruchu wzrostowego. No, czy to jest przystanek jako fala czwarta i po niej przyjdzie uderzenie w dół, które będzie wybijało nam te 37 zł. Jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to tutaj sytuacja jest w tej chwili taka. Widzimy wyraźnie ruch spadkowy, który no, ciężko jest jakoś oszacować jako, nie wiem, impuls, czy co by miało to być, ale do czego zmierzam? Zejście do tutaj strefy szczytu pierwszego impulsu, pierwszego swingu, takiego mikroswingu wzrostowego, czyli idealny moment. Ta świeca dość wyrazista. Teraz zejście na podwójny dołek. Mamy harami. Jeżeli to harami zostanie potwierdzone i czyli nastąpi na początku tygodnia poniedziałek biała świeca, no to będzie duże prawdopodobieństwo również ataku tutaj na poziom 39,80 mniej więcej, a więc na linię szyi tego podwójnego dołka. Zasięg tego podwójnego dołka, no to jest tam niepełne 2 zł, czyli moglibyśmy się spodziewać ruchu nawet korekcyjnego co najmniej tutaj do okolic 41,50. Także tutaj coś się znowu też nam akumuluje. Problemem jest tylko ta jedna kwestia, co się stanie teraz dalej, bo jeżeli zauważymy na rozkład, wejdziemy na rozkład obrotu, to widzimy tutaj na tym ruchu, na tej świecy wzrostowej z górnym cieniem mamy wyraźnie większy obrót, a to znowu premiuje, że mimo że zatrzymaliśmy się tutaj na tej strefie, to jednak rynek pójdzie dalej. Na tej chwilę oczywiście cały czas jesteśmy tutaj w trendzie spadkowym i mamy bliskość dołku, więc oczywiście ostrożność zachowana, ale na dłuższy termin do sprzedaży to chyba nie ten moment w każdym bądź razie. Natomiast O wzrostach to tylko możemy spojrzeć, co by musiało się zadziać. No i tutaj tym podstawowym wariantem jest wzrost na poniedziałkowej sesji potwierdzający to harami, a następnie wybicie tutaj poziomu 39,75, a więc poziomu linii szyi tego ewentualnego podwójnego dołka. No i na koniec PZU, które za sprawą dywidendy ma czarną, dużą tygodniową świecę. W tej chwili widzimy, że dołek jeszcze nie został wybity, tutaj ten dołek, ale też nie ma żadnych znamion, które mogłyby powiedzieć, że coś tu się jakoś kończy. Chociaż z drugiej strony pamiętajmy, że tutaj po tym czarnej dużej świecy też był od razu jakiś spadek, wzrost, który był, ale no, na razie jest wyraźny tutaj układ spadkowy i należy zakładać, że ten dołek będzie wybity. Pytanie, czy zostanie wybity tutaj ten minimum tego pinbara, czyli 35,60. Jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to tu jest ta luka przez odcięcie dywidendy. Jak widzimy, na razie dołek nie został wybity. Nie ma też jakichś, co prawda, formacji odwracających, no ale jest ten poziom dołka i tutaj coś może się takiego zadziać. Jeśli chodzi o spółki z indeksu, to by było na tyle.